Witam, tu Waldek Pawlowski w dwudziestym dniu wyzwania Serwaka. Dzisiaj chcę powiedzieć na temat mentoringu. Co to jest mentoring? Ogólnie możemy powiedzieć, że jest to relacja uczeń-mistrz. W obecnym napływie informacji, wiedzy jest to szczególnie istotne dla rozwoju. Słowo mentor wywodzi się z mitologii greckiej. Odyseusz podczas wyprawy pod Troję zostawił swojego, swoją żonę Penelopę oraz swojego syna Telemacha pod opiekę starszego mędrca o imieniem Mentor. Jaka powinna być relacja między mentorem a mente? Powinna być nacechowana szacunkiem do obu stron, zaufaniem oraz empatią. Mentor pozwala na realizację własnego celu mente, gdyż on już jakby osiągnął ten cel, do którego mente zmierza. Ale nie jest to nauczanie, gdyż różni się to tym od nauczania, że mentor nie przekazuje całej wiedzy swojej, którą posiada mente, tylko przekazuje te elementy, które rozwijają i pomagają realizować cel, który tak naprawdę mente wytyczył, albo które razem uzgodnili, że ten cel będzie do osiągnięcia. Mentor pozwala likwidować bariery mente w osiąganiu tego celu. Wspiera go i wspiera jego rozwój, wyzwala te, zwiększa możliwości i samorozwój, zwiększa poprzez nakierowywanie, zadawanie pytań, a czasami jakby w pewnym sensie trochę podpowiadanie, ukierunkowywanie rozwoju. A czym mentoring różni się od coachingu? Coaching polega na w realizacji celu, ale przez to, że coach zadaje pytania, nie, po, nie pokazuje rozwiązań, ukierunkowuje poprzez pytania, poprzez rozwój tego klienta, z którym pracuje. To klient sam musi poszukać rozwiązań, natomiast coach jakby go stymuluje, ukierunkowuje przez zadawane pytania, ale nie stawia mu, nie daje mu rozwiązań. Natomiast mentor jakby pomaga ukierunkowywać, pomaga, czasami daje wskazówki poprzez to, że on to wie, on jest ekspertem, on już ekspertem w tej dziedzinie, w której mentee chce się rozwijać, w której chce do, do, dojść. Wybór, czy pracuje się z coachem, czy z mentorem, jest pewnym wyborem drogi rozwojowej. Czasami bywa, że ktoś pracuje i z mentorem, i z coachem. Oczywiście, no wtedy bardziej może to jeszcze stymulować tutaj, jeżeli jest oczywiście na to czas i możliwości takie, żeby to było możliwe. Obecnie praca z mentorem przyspiesza rozwój w tej dziedzinie, w której chcemy się rozwijać. Po, po, pozwala osiągnąć nam szybciej ten cel, do którego zmierzamy. Oczywiście możemy iść na szkolenie z jakiejś dziedziny, jakby dochodzić samemu, ale jest to droga bardziej trudniejsza, dłuższa i bardziej zawiła, bo uczenie się na szkoleniach daje nam wiedzę pewną ogólną, natomiast musimy ją dostosować do naszego celu, naszego, to co my chcemy osiągnąć. Więc praca z mentorem umożliwia jakby pracę nad naszym projektem zaakceptowanym przez mentora i mentę. I więc Pozwala szybsze osiągnięcie naszego celu. Warto być w Serwaku, bo jest tutaj wielu wspaniałych nauczycieli, jeżeli ktoś chce rozwijać marketing internetowy, którzy mu pomogą w tym rozwoju. Moim mentorem jest w tej chwili Tomasz Damian. Pracuję z nim i jestem przekonany, że osiągnę to, czego nie mogłem zrobić wcześniej, mianowicie rozwój swojego systemu internetowego. Praca, pracujemy, w, ale dzisiaj był taki grupowy, praca w grupie, mastermindzie, gdzie wymieniamy doświadczenia, pracujemy, na to, czasami pracujemy indywidualnie i stymuluje pracę nad projektem moim. Jest to przyspieszenie, jest to parcie szybsze na rozwój nad tym projektem konkretnym. Mentor stymuluje, zadaje pytania, czasami niewygodne pytania, bo jakby zmusza nas do szybszej pracy, do, do lepszej pracy. Każdy jest z nas leniwy w pewnym sensie, więc takie osoba, która jakby rozlicza nas za wykonaną pracę, jest czasami trudną osobą. Ale ja wierzę i jestem przekonany w to, że pracując z Tomkiem Damianem, rozwinę swoje imperium internetowe. To by było na tyle dzisiaj. Do zobaczenia. Do jutra. Cześć.